Siema wszystkim po dwutygodniowej przerwie. Minęło trochę czasu od nagrania poprzedniego odcinka, bo byłem mocno zapracowany, ale wracam do prowadzenia tego kanału i mam nadzieję, że ten odcinek będzie co najmniej tak merytoryczny jak poprzednie. A w tym odcinku chciałbym opowiedzieć o tym, z jakich płatnych form pozyskiwania ruchu na stronę korzystam, a z jakich nie korzystam i dlaczego. Zapraszam. Bang! Generalnie ruch na sklepie internetowym dzielimy na darmowy i na płatny, z czego darmowy też jest płatny, bo żeby uzyskać darmowy ruch, trzeba i tak sporo pieniędzy zainwestować. I tu mam na myśli tak zwany ruch organiczny, czyli pracę nad pozycjonowaniem serwisu. Tego w tym odcinku nie będę poruszał, o pozycjonowaniu jest już kilka odcinków i będzie jeszcze więcej, tak na poszczególne tematy rozbijając pewne kwestie związane z pozycjonowaniem, a tu chciałbym się skupić na ruchu płatnym, typowo płatnym i z jakiego ruchu płatnego korzystam. Osobiście korzystam tylko i wyłącznie z reklam w Google Ads i nie korzystam z reklam facebookowych, z Facebook Adsa. I właśnie przede wszystkim chciałbym się skupić na tym, dlaczego nie korzystam z Facebook Adsów. Odpowiedź jest bardzo prosta. W mojej ocenie yy, produkty dzielimy na dwie kategorie. Na kategorię sexy i na kategorię nie sexy. Sexy to są produkty pożądane, gdzie klient dokonując zakupu, podejmując decyzje zakupowe, kieruje się swego rodzaju pożądaniem, instynktem, chęcią posiadania fajnych gadżetów i tak dalej. I do takich produktów zaliczamy na przykład modną odzież, zaliczamy obuwie, a nie produkty, które mam w ofercie. I cały mechanizm tworzenia reklam na Facebooku polega na tym, że wybieramy sobie grupę docelową, która spełnia odpowiednie warunki i jej proponujemy zakup naszego produktu. I w tym momencie, że jeżeli wiemy, że są osoby, które interesują się modą i tak dalej, to możemy im podsyłać reklamy związane typowo z naszym produktem, jeżeli handlujemy na przykład butami modnymi, jakimiś tam sportowymi czy ewentualnie eleganckimi. A w moim przypadku to nie ma najmniejszego sensu, ponieważ mam w ofercie takie produkty jak gaśnice, apteczki i te produkty z kolei są kupowane tylko i wyłącznie wtedy, kiedy klient musi, kiedy, nie kiedy chce, bo mu się gaśnica ładna podoba, nie kupuje apteczki, bo ma ładne opakowanie czy cokolwiek innego, bo to nie jest produkt modny, to jest produkt potrzebny. I w tym momencie podsuwanie na Facebooku moich produktów, zobaczcie, mam gaśnicę w ofercie, mam, yy, nie wiem, apteczkę czy jakieś inne akcesoria związane z B H P, po prostu najzwyczajniej przepalałbym budżet i nie byłoby z tego tak naprawdę moim zdaniem przynajmniej żadnych pieniędzy. Jedyne, z czego zamierzam skorzystać, jeżeli chodzi o kwestię reklamowania się na Facebooku, to jest tylko i wyłącznie remarketing, czyli kierował będę reklamy do osób, które były na mojej stronie, rozpoczęły zakupy i wyłączę tą reklamę z kolei dla osób, które sfinalizowały transakcję zakupową. To tyle tak naprawdę, jeżeli chodzi o samo, samą logikę, moim zdaniem, funkcjonowania płatnych reklam na Facebooku i wtedy, kiedy warto, a kiedy nie warto. Tak jak powiedziałem, moje produkty są mało sexy, w ogóle nie są sexy, one są po prostu potrzebne i nikt ich nie będzie kupował tylko dlatego, że mu się pokażą.
Dlatego postanowiłem nie korzystać z tej formy reklamowania. Za to korzystam z Google Ads i tutaj też jest wiele możliwości. Też mamy formy remarketingu, które są w moim przypadku jeszcze nieskonfigurowane. Mamy formy kampanii produktowych, które ponoć na tyle, ile wiem gdzieś tam od innych osób, że fajnie sprzedają. W moim przypadku się to nie sprawdziło, dlatego że mam dużo produktów, które w jakiejś tam części frazy się mocno pokrywają, a klient z kolei po wpisaniu słowa kluczowego widział reklamę nie tego produktu i najczęściej klikał, ale już na sklepie nie szukał innych produktów, bo mu się to, co pokazało, nie było, nie spełniało jego oczekiwań. I z tej formy zrezygnowałem i na chwilę obecną jedynie korzystam z reklam płatnych na Google Ads, ale z kampanii tekstowych, gdzie wynik, który klient widzi, jest wynikiem zbliżonym w, w, tak wizualnie do wyników organicznych w wyszukiwarce w Google'a. Gulu gulu.
Gulu gulu.
W Google'u, w Google'u. No, tam wiecie gdzie, nie? Tam taki jest przeglądarek, wyszukiwajek i tam wpisujecie sobie swoje hasła i szukacie różnych produktów. No i właśnie tam w tym Google'u e, wyniki kampanii, może inaczej, wyniki organiczne i kampanie tekstowe wyglądają bardzo podobnie, tylko że przy kampanii tekstowej jest napisane reklama. I co ja jeszcze robię? Klienta, który, y, który wpisze pożądane przeze mnie słowo kluczowe, nie kieruję na bezpośrednio produkt, bo jest to nierealne, mam ich dwadzieścia tysięcy, nie kieruję na ogólnie na przykład kategorię z tymi produktami, bo klient też nie do końca by wiedział, gdzie ma szukać, i stworzyłem w tym celu specjalne coś jakby landing page. To wygląda, jest taka strona lądowania, gdzie klient widzi, że ma możliwość zakupienia produktów z tej grupy, ma informację, ile one kosztują, jaka jest zasób bazy, którą dysponuje, jak ma ich wyszukiwać, jest bezpośrednio podany numer telefonu do mnie, adres mailowy, że jakby mu się nie chciało szukać, żeby się ze mną skontaktował. Tak też się często dzieje. I z takiej formy reklamy korzystam. Możecie sobie wpisać w wyszukiwarkę na przykład instrukcję B H P i znajdziecie mnie w wynikach płatnych, ale nie róbcie tego, bo wyklikacie moją reklamę. Nie polecam. Ale możecie, wpisując tą samą frazę kilka miejsc niżej, znaleźć mnie w wynikach organicznych i to już jest fajne. Udało mi się to uzyskać, także jest tam gdzieś pierwsza dziesiątka. Jest zajebiście. No, to tak w skrócie dużym o płatnych reklamach. Będę tak mimo wszystko szczegółowo bardziej nagrywał odcinek o tym, jak, o tym, jak to konfigurowałem, jak dobierałem słowa kluczowe, jak dobierałem wykluczenia i to o tym jeszcze sobie kiedyś pogadamy. Dziękuję bardzo za uwagę i widzimy się w następnym odcinku. Siema!